Cześć, witajcie drugiego dnia vlogmasu. Mamy godzinę 6:05. Ja już jestem ogarnięta, Filip praktycznie też jeszcze je sobie śniadanko, więc ja postanowiłam, że sobie szybko powieszę swój kalendarz i jego kalendarz przed wyjściem do pracy i do żłobka, także o. Zdejmę sobie tęczę. O. I jako że mam tam gwóźdź, to sobie powieszę. Aha, muszę to zrobić chyba dwoma rękoma. No dobra, kalendarz wisi, tak się prezentuje. Fajną ma grafikę, a z tyłu są też przepisy. Przepisy na sernik, na czekoladę na gorąco. O, może nawet ją wypróbuję. Na pierniki i na seromakowiec. Także no, fajny, fajny ten kalendarz, podoba mi się.
Ale wisisz.
No, wieszam.
Co ty tam gadasz?
A takie małe prezenciki dla ciebie. No.
Siadać, siadać.
No, taki kalendarz adwentowy to jest, wiesz, synu.
Siadać.
No, prawie. No, wreszcie udało mi się go powiesić. Hej, ja właśnie wróciłam z pracy, ale idę jeszcze do piekarni po jakieś tam pieczysko. Lecę szybko zjeść jakiś obiad, bo może, zobaczymy, uda nam się pojechać na Stare Miasto, bo tam ma być dzisiaj ciężarówka Coca-Coli, ta świąteczna, także zobaczymy. Dobra, zdrapujemy dzisiaj pierwsze okienko. Co my tutaj mamy, co my tutaj mamy? A czego my szukamy? A, gwiazdy szukamy. No niestety kula. No to sprawdzimy jutro, czy coś wygramy. Mam jeszcze ten kalendarz, widzę tu jedyneczkę. O, co to?
Co to? To chyba lusterko. No, fajny ma napis. <laughs> Ale czy by było mi potrzebne? No niekoniecznie. Ale wiecie, za złotówkę. Hej, słuchajcie, byliśmy przy tej ciężarówce Coca-Coli. Ludzi co niemiara, naprawdę bardzo dużo, ale udało nam się zrobić kilka zdjęć, także wiecie, będzie do rodzinnego albumu jak najbardziej. A teraz za chwilę będziemy dawać Filipowi pierwszy kalendarz. A ja idę sobie wstawić wodę, bo jeszcze mam do zrobienia dzisiaj herbatkę. Idę zobaczyć, jaka dzisiaj herbatka mnie czeka. Także dzisiaj sięgamy jedyneczkę, a jedyneczka to miętowa herbatka. Super.
Zobaczcie, co jest tu w środku.
No zobacz, co jest tu w środku. To jest prezent dla ciebie.
<laughs>
Wyciągaj, co tam jest.
Teraz pomóż mi.
No dobra, to ci pomogę.
O, zobaczcie, zobaczcie.
Uwaga, zobacz, co to jest. Kreda? Do rysowania po tablicy.
Możemy iść sobie sobie. Kotyka też możemy narysować.
No, możemy coś narysować.
Ja tak. Baba się narysuję.
Co narysujesz?
Prezent.
Prezent wielki. To mama tu patrz narysuje. Prezent.
Ja już narysowałem.
Narysowałeś już? Super, a mama patrz nawet z kokardką stara się zrobić.
No i narysuj coś teraz.
Jadę.
No to razem. Co narysujemy? Serduszko?
A ja to
Ła, mama złamała kredę.
nie masz. Daj mi tą kredę.
Będziemy dzisiaj czytać nową książeczkę o elfach. Sprawdzamy, co się tutaj kryje w środeczku. Elf do zadań specjalnych. Ale tutaj są narysowane elfy, zobacz, i choinki. A tutaj jest wioska Świętego Mikołaja.
O!
Ale super.
I jest na pana.
No, jest fabryka i biblioteka.
I pan ma.
<laughs> No, super, co? Ja odłożyłam już Filipa spać. Teraz będę montować pewnie dla Was filmik na jutro. Także przyszłam się już po prostu tutaj na tle tego kalendarza pożegnać. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. Jeśli tak było, zostawcie dla mnie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. I co? Do jutra. Pa!